W Unii Europejskiej dopuszczono właśnie do sprzedaży produkty na bazie świerszcza domowego i larwy pleśniakowca lśniącego. I trzeba powiedzieć, że najwyższy czas, bo biorąc pod uwagę wzrost liczby ludności na świecie i katastrofę klimatyczną, owady tak czy inaczej będą w przyszłości podstawą piramidy żywieniowej. Zresztą owady mają ogromny potencjał w kuchni, no bo są źródłem super przyswajalnego białka, zdrowych tłuszczów. Możemy je jeść w formie sproszkowanej, w formie suszonej, pod postacią pasty jako dodatek do innych potraw, albo w całości, jeżeli ktoś gustuje oczywiście. Owady hoduje się masowo, na niewielkiej powierzchni, przy czym zużywają minimalne ilości wody i paszy, a wpływ hodowli na klimat jest zerowy, bo owady nie emitują gazów cieplarnianych. No a wisienka na torcie jest taka, że owady wykorzystujemy praktycznie w stu procentach, bo nawet chityna z pancerzyków nie jest odpadem. Ma właściwości prozdrowotne, regenerujące, no i pełni rolę błonnika.